Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Przed nami pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie. Mamy nadzieję na dobre skoki Polaków. Konkurs główny dziś o szesnastej pięć w T V N.
Najchętniej oglądany program informacyjny w Polsce. Fakty o dziewiętnastej w T V N. Na dzisiejsze wydanie zaprasza Anita Werner.
Mówi się, że Sylwester to najważniejsza noc w roku, dlatego ja zostaję wtedy w domu.
I wam radzimy to samo.
A my znowu na domówce. Bawimy się do kotła.
To jest fajnie.
Świetne miejsce.
Nie musi być idealnie.
Wystarczy znajomy z dużą chatą.
Kręcimy najlepszą domówkę. Nie idziemy na Sylwestra. Jutro o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N. Magda Gessler znów gotuje dla gwiazd.
To jest danie, którego wcześniej nie robiłam. Na twoją cześć.
Mm.
Mm.
Mm. Poezja?
Orgazm. Naprawdę? Co być na deserek?
Przyrządzi walkę z hejtem.
Dużo działasz przeciw hejtowi bardzo konsekwentnie. Żeby absolutnie nie dać sobie pociąć skrzydeł.
Hejt jest po to, żeby kogoś zniszczyć.
Przed Sylwestrem Marylę rozmrażają.
Magda gotuje internet. Nowy sezon od niedzieli o jedenastej trzydzieści w T V N.
Witaj, nieznajomy.
Nie będziemy mieć nic prócz siebie i nieba nad nami.
Wow!
Jezu, co sobie myślę, jak na niego patrzę.
Za fajna jesteś.
A gdzie ty masz obrączkę? Ty tego po prostu nie rozumiesz.
Już po prostu się poddaję.
Program, w którym ludzie jadą na drugi koniec świata, by znaleźć miłość. Skok na głęboką wodę. Nowy program wkrótce w T V N.